Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Dzisiejszy odcinek o tym, że w Chinach wszystko się zmienia cały czas, ciągle. Osoby, które nie lubią zmian i które chciałyby mieć wszystko e, uporządkowane i żeby nic im się w życiu już nigdy więcej nie zmieniło, tak jak ja. Dla tych osób Chiny mogą być ciężkim krajem do życia. W wielu komentarzach kiedyś czytałem, że ja tam uwielbiam Chiny i wychwalam Chiny pod niebiosa i tak dalej. I że to najlepszy kraj na świecie. Jeśli chcecie wiedzieć prawdę, to ja jestem osobą, która nie lubi zmian, która najlepiej by siedziała w tym samym miejscu, nie wychodziła z domu, cały czas robiła to samo, dzień w dzień, dzień w dzień. Więc Chiny dla mnie są jakby e, ciężkim krajem do życia pod tym względem. Z drugiej strony są łatwym życie, do, krajem do życia dla mnie, bo są, jak się zrozumie, to są bardzo proste. I jak wiesz, jak Chiny działają, to jest w miarę się bardzo prosto żyje i nic nie jest skomplikowane. A, więc tam już po, po dwudziestu latach rozkminiłem, jak tutaj wszystko działa mniej więcej. No ale tak jak mówię, e, myślę, że dużo... E, ja jestem też człowiekiem, który nie lubi zmian i który lubi wszy-, mieć wszystko uporządkowane, wszystko na swoim miejscu, e, balans, stabilność i tak dalej, czystość i tak dalej, i tak dalej. A tutaj Chiny, Chiny są jakby przeciwieństwem tego wszystkiego. Ja też lubię, jak się powoli rzeczy dzieją, jak nie ma zbyt dużej ilości aktywności w ciągu jednego dnia. Na zdrowie. A Chiny są jakby zaprzeczeniem, słuchajcie, tego wszystkiego. Chiny są bardzo szybkie. Wszystko się ciągle zmienia. Chiny są w takim życiu nieuporządkowane, jakby. Dużo ludzi tworzy duży chaos. O, powiedziałbym, w dziewięćdziesięciu procentach Chin to jest jeden wielki bałagan, tak jak wyjdziecie na ulicę. Centra miast są przeważnie uporządkowane i, no, i ładnie zrobione, i ładnie zagospodarowane. Albo w Chinach jest tak, że albo jest coś bardzo stare, albo jest coś bardzo nowe i jakby nic pośrodku. Więc to stare jest bardzo brzydkie i nieuporządkowane, a to nowe jest bardzo ładne i super uporządkowane. Hi, Ann.
Barbie have magic.
Barbie has magic?
Uh-oh. She's running out of power. Maybe she needs to have some rest.
No!
No?
She need to charge for two more nights.
Oh, she needs to charge for two more nights. Okay. An, An tutaj nową lalką się bawi, którą sobie wczoraj, jak widzieliście, zakupiła. I'm making a video, sweetie. Yes. Go over there, don't stand in front of my camera. Okay. No więc jakby Chiny są odwrotnością tego wszystkiego. Wszystko się zmienia i ta zmiana następuje bardzo szybko. Jest jakby, wyobraźcie sobie, gdybyście włożyli smoka wielkiego do, do pudełka i zamknęli pudełko i obserwowali tego smoka w środku, to on się będzie tak ruszał. Cały czas będzie w ruchu. I wszystko będzie tak. Więc Chiny są cały czas, tak działają. Zamknięte w środku, a ta duża ilość... An, An, I cannot do anything in here. Please don't disturb me. Can you play downstairs or in your room with this? I'm making really a video now, okay? And I cannot talk and I cannot hear anything. Yes. Więc ten, ci ludzie reprezentują tego smoka. Macie miliard czterysta milionów ludzi, oni są tak codziennie. Codziennie w ruchu.
When Bobby going back also
Codziennie głośni, codziennie muszą coś robić, codziennie są aktywni. Chińczycy generalnie, Chińczycy generalnie jak nie są aktywni albo jak nie są głośni, to uważają, że coś jest nie tak.
she's so tiny. Daddy,
Yes.
when when Bobby coming back, she forgot to take off her shoes.
Oh, not good. She needs to take off her shoes when she goes to bed, yes. I can play with you later. Now I'm making a video, okay? And you're going out with mommy soon, so you better get ready.
I need to bring Bobby so Mommy can put her shoes on.
Yes.
Ah, I'll tell you something the easy way.
Xinpei tutaj z An An gdzieś idą na spacer czy na rower, więc...
Look. Put one leg pointing.
Mm, yes.
One.
No więc Chińczycy jak nie są głośni, jak nie rozmawiają albo nie kontaktują się z innymi, to... Albo i jak są cicho, jak się nic nie dzieje, to uważają, że coś jest nie tak. Wszyscy muszą, słuchajcie, wszyscy są zabiegani, wszyscy są aktywni, wszyscy są tutaj głośni, tańczą, śpiewają, tańczą, śpiewają, tańczą na tym, na placach na zewnątrz, na, na chodnikach dróg, rozmawiają ze sobą ciągle.
Uh-oh, Bobby too.
Więc to jest jakby zupełne, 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 jakbyście wzięli ludzi z Finlandii, z Fin- w Finlandii generalnie nikt na ulicy prawie ze sobą nie rozmawia.
Don't want to.
Ludzie nawet na przystankach autobusowych e, stoją daleko od siebie, a w Chinach jest, słuchajcie, zupełnie odwrotnie, więc to jakby są dwie skrajności.
E, cisza, spokój w tych lasach w Finlandii, a tutaj jest w Chinach, słuchajcie, odwrotnie. E, też jest tak, że jak w Chinach na przykład jesteś takim cichym człowiekiem i, i nie rozmawiasz z dużą ilością osób i jakby nie integrujesz się ze społeczeństwem, to <laughs> ludzie uważają, że coś jest nie tak z tobą. Że to jest generalnie, co, coś musi być nie tak. I generalnie po pierwsze, że z tobą jest coś nie tak i też jakby społeczeństwo cię tak izoluje i uważają, że, że nie chcesz się, nie chcesz, nie chcesz z ludźmi rozmawiać i jakby tak uważasz ich za gorszych. Także no, tak tutaj działa. Więc te zmiany są, słuchajcie, ciągle i bardzo, bardzo szybkie. Chiny na przykład z lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, nawet dwutysięcznych, dwutysięcznych dziesiątych to jest totalnie inny kraj niż obecnie. Chiny też tak działają e, z jednego roku na drugi rok, że w marcu, kwietniu się wszystko zaczyna, jakby cała aktywność i jakby nowe, nowe zadania na, na nowy rok w marcu po chińskim nowym roku i wszystko trwa jakby do, do grudnia, więc powiedzmy ten, te wszystkie aktywności, czy jakieś roboty, czy jakieś projekty, czy jakieś produkty są tworzone właśnie tam w przeciągu dziewięciu do dziesięciu miesięcy, a później jakby Chiny zamierają i cały kraj zamiera na styczeń, luty, nic się nie dzieje, jakby wakacje na chińskie święto narodowe. Chińczycy w ogóle nic tutaj, słuchajcie, nie robią. Więc to nie jest tak, że tam jakby macie ciągłość w ciągu roku, tylko i na drugi rok jakby robicie to samo, tylko jakby co rok jest co innego i co rok są nowe zadania, więc, więc tak to też wygląda. Najbardziej tą zmianę można odczuć na właśnie infrastrukturze i na tym, jak wszystko dookoła was wygląda. Lotniska się budują, stacje kolejowe, linie metra. Każde miasto w sumie tam ma po kilka stacji kolejowych, północ, południe, wschód, zachód. Stacje kolejowe, linie metra, lotniska, nowe drogi, nowe centra handlowe tu się otwierają, także tutaj do naszej dzielnicy w przeciągu tam pięciu lat dwie nowe linie metra e, zostaną pociągnięte tutaj na przedmieścia.
Było tak zwane stare miasto, a teraz budują nowe miasto, gdzie wszędzie jest nowe. Szkoły, szpitale, ten szpital jeden, który widzieliście, ten nowy, ten pierwszy, który byliśmy. To jest w, w nowym mieście, tam są nowe szkoły, nowe osiedla, wszystko nowe, nowe mosty. Come on. Więc powiedzmy, idziecie gdzieś dziesięć lat później, jakbyście przyjechali do Chin dziesięć lat później niż jesteście obecnie, no to w ogóle możecie, możecie wielu miejsc nie poznać, albo tych miejsc może nie być, bo zostaną po prostu wyburzone i zastąpione czymś innym. No więc, więc tak, więc ciągła zmiana i ciągła zmiana i tak. Manju. Come, park. No więc, że tak powiem, myślę, że dla mnie na przykład jakby nie, tra- nie trafiłem z moim, z moim, z moją osobowością i z moimi preferencjami. Chiny jakby nie są, nie są e, odpowiednim krajem do mieszkania. No więc tak, myślę, że dużo bardziej odpowiednia byłaby Skandynawia dla mnie albo Japonia. Mhm. Very good. You're eating bravely.
Joe. Joe, do so happy.
Yes. Oh, Jojo.
Joe, I'm gonna come back to the back
Jojo. Hmm? Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
No także jak na przykład wczoraj widzieliście na tym filmie z centrum handlowego, wszędzie głośno, wszędzie ludzie, wszyscy mówią, rozmawiają, pracują w, w tym samym, w tym samym czasie. Także jeden wielki chaos, jedna wielka, jeden wielki chaos, jedna wielka ciągła zmiana wszystkiego w bardzo krótkim czasie. Mm, very nice. Bardzo męczące to jest. Ja jestem generalnie wykończony przez ostatnie
Ready and go,
piętnaście lat. Teraz jak skończyłem pracę tam w, w czerwcu, lipcu tego roku, to trochę dochodzę do siebie.
I'm also putting on socky.
No ale jeśli lubicie żwawe, głośne, głośne, aktywne życie, to Chiny mogą być dla Was. Wielu tutaj ludzi jest zachwyconych, słuchajcie. Wielu ludzi jest zachwyconych życiem w Chinach, że aż tyle się dzieje.
Ooh.
Widziałem, że tutaj na YouTubie też bardzo dużo osób tylko czeka, aż,
For me, more time.
aż ktoś coś zrobi, coś nowego, żeby obejrzeć coś nowego, co to się dzieje.
I just have put on my socks, yeah?
A u mnie, słuchajcie, zupełnie odwrotnie. Ja jestem osobą, która lubi spędzać czas sama ze sobą, w samotności, bez tutaj innych osób dookoła. Gdybym miał coś zrobić nagle, znienacka, to generalnie <laughs> panika. O co chodzi, dlaczego, po co, dlaczego w ogóle ktoś mnie pyta, że, że coś takiego muszę zrobić, dlaczego to wcześniej nie zostało zaplanowane, dlaczego teraz mi mówi, a nie, a nie zaplanował tego i uzgodnił ze mnie, ze mną wcześniej. Więc słuchajcie, gdybyście mieli jakieś niespodzianki dla mnie, to, to powstrzymajcie się. Dajcie sobie spokój. Mogłoby to w moim przypadku wyrządzić dużo więcej złego niż dobrego. Mhm. Mhm. Gdyby mi tu ktoś jakieś zmiany próbował wprowadzać, to zaraz go zapytam, dlaczego mi tutaj zmiany próbuje wprowadzać, czy kto to zaakceptował, o co chodzi z tymi zmianami. No a tutaj, słuchajcie, w Chinach nie pytają, nie pytają o zgodę, tylko lecą z rozwojem i lecą ze zmianą.
Jakby nap- naprawiają na bieżąco, nie myśląc o konsekwencjach. Więc, więc tak. Juju. Juju, let's eat nicely. No dobra, więc to tyle. Juju. Co wam tu jeszcze więcej powiedzieć? Ale to myślę, że też w Chinach wiąże się z właśnie z, z, z cechami kraju rozwijającego się, że wszędzie są zmiany. Jak już system jest zrobiony, jak wszystko jest rozwinięte, no to, to myślę, że będzie mniej tych zmian. Będą tam jakieś drobne tylko, e, drobne tylko usprawnienia tego systemu. Tyle, że w Chinach, słuchajcie, tyle, że w Chiny, Chiny są ogromnym krajem z dużą ilością ludzi, więc tutaj jest ciągły rozwój. Tutaj jakby nic się nie zatrzymuje, tylko cały czas się rozwija do przodu, jak e, dużo jest jeszcze do rozwinięcia. Juju, ja nie chcę tutaj zobaczyć, co się dzieje, do kogo ja mówię. I'm talking to the camera, I'm not talking to anybody. I'm just talking to the camera, you know? I'm not talking to any person. I'm talking to, ca- to the camera. I'm not even talking to you, you know, from time, and most of the time. Only from time to time I'm talking to you. No więc <laughs> w Chinach, w Chinach jest dużo do rozwinięcia i cały czas się wszystko rozwija. Także tak jak mówię, gdybyście pierwszy raz przyjechali, przyjechali do Chin, to wszystkie te zmiany mogą was bardzo, bardzo zaskoczyć. Mhm. Większość obywateli oczywiście o większości tego wszystkiego nie jest informowana. Tylko ludzie, tak powiedzmy, na, na bieżąco się dowiadują, kto tam na górze dla nich coś zaplanował. Mhm. Na przykład, o, na, w miejscu, gdzie mieszkasz, wybudujemy autostradę i musimy zabrać twój dom. Damy ci tam jedno czy dwa mieszkania w wieżowcu w zamian, w ramach, w, ramach, w, ramach, w ramach rekompensaty. No ale musisz się wyprowadzić tam w przyszłym tygodniu, więc, więc tak. No.
Dobra, słuchajcie, trzymajcie się. Gdybyście mieli jakieś pytania, gdybyście byli w Chinach dwadzieścia lat temu i przyjechali dzisiaj, wrócili z powrotem, to na pewno Chin nie poznacie. O, jeszcze mentalność ludzi też się zmienia, słuchajcie. I tego, co ludzie robią, zmienia się bardzo szybko. Kiedyś na przykład Chińczycy chcieli emigrować do Stanów, czy do Anglii, czy do Europy i tam zostawać. Później już nie chcieli, później, e, później wysyłali tylko e, swoje dzieci. A, no i te dzieci zostawały tam po studiach, powiedzmy. Teraz e, niedawno było tak, że wysyłali te dzieci i dzieci wracały. Mieliście masy chińskich studentów wyjeżdżające na uniwersytet do Stanów i do Anglii i tak dalej. I wraca, wracali ci wszyscy do Chin, bo tutaj są, tutaj są całe majątki rodzinne, więc, <laughs> więc zaczynając od zera w Stanach, perspektywa nie wygląda zbyt dobrze. A tutaj perspektywa przejęcia majątku rodzinnego typu praca, praca, praca urzędnika, mieszkania, domy i tak dalej. Całe papiery wygląda bardzo dobrze. Więc teraz ostatnio wracali wszyscy Chińczycy, a teraz już, teraz już nie chcą wyjeżdżać do Stanów i do Anglii, bo sytuacja wizowa niepewna. Więc teraz się nowy trend robi. Teraz się robi nowy trend na wyjazd na studia do Hongkongu i wyjazd na studia do Japonii. Więc dwa nowe, gdybyś Was interesowało coś z edukacją związanego, to teraz Chińczycy już wyjeżdżają do Hongkongu na studia. Są dobre uniwersytety w Hongkongu, do Singapuru i do Japonii. Także te trzy kierunki teraz są, teraz są bardzo, bardzo popularne. Więc tak to się, słuchajcie, wszystko zmienia bardzo szybko też u ludzi. Jak ja pierwszy raz do Chin przyjechałem chyba dwa tysiące piąty, czy szósty, czy siódmy, jakoś tak. Przed olimpiadą jeszcze. Olimpiada była w dwa tysiące ósmym w Pekinie, więc przed olimpiadą. To w ogóle samochodów elektrycznych nie było. Jakie samochody elektryczne? Panie, nawet tutaj Chińczycy piętnaście, ile? dwadzieścia lat? dwadzieścia lat i słuchajcie, Chińczycy Rząd, ci, rząd w Pekinie i politycy jeździli Audi niemieckimi, więc to były, to był jakby luksus i to była jakby codzienność na drogach, gdy chcieliście zobaczyć jakieś, jakieś ten, jakieś fajowe samochody, no to, to Audi, Audi A sześć były popularne, gdy ktoś się interesuje motoryzacją, z tego co pamiętam, Audi A sześć e, czarne, więc to był, słuchajcie, standard motoryzacji i to były jakby wielkie aspiracje Chin do tego, do samochodów. A teraz dwadzieścia lat minęło i słuchajcie, Chińczycy tutaj mają swoje własne, swoje własne marki samochodów elektrycznych, które tam już robią chyba z sześćset kilometrów, to już spokojnie, teraz do tysiąca się przymierzają. Pamiętam pociąg z Pekinu, yy, pamiętam pociąg z Szanghaju do Pekinu. Raz byłem na studiach w Szanghaju. Pociąg z Pekinu do Szanghaju, pamiętam, jechaliśmy na wycieczkę jakąś tam na chiński mur. Był pociąg pomiędzy Pekinem, pomiędzy Szanghajem a Pekinem, nocny, dwanaście godzin chyba minimum, żeby się dostać z Szanghaju do Pekinu. A teraz słuchajcie, trzy cztery godzinki super szybkim pociągiem z biletami kupowanymi w aplikacji. W telefonie już nie ma nawet papierowych biletów. A teraz już się przymierzają tam do sześćset, sześć, sześćset na godzinę, sześćset kilometrów na godzinę ma jeździć. Więc będzie, słuchajcie, dwie godzinki, nie opłaca się latać samolotem na trasie Szanghaj-Pekin. Więc takie zmiany, słuchajcie, w ciągu piętnastu do dwudziestu lat. Szaleństwo. Kawy w ogóle tutaj, słuchajcie, nie było w Chinach. Ktoś jak się chciał kawy napić, to była jakaś tylko taka rozpuszczalna kawa w supermarkecie, że mieszacie z wodą i to niby kawę nazywają. No a teraz, słuchajcie, kawiarnie na każdym kroku. Starbucks zdążył wejść do Chin i teraz sprzedają podobno sześćdziesiąt procent biznesu, bo nie wytrzymują, słuchajcie, chińskiej konkurencji na rynku kawy. Bo tutaj Chińczycy swoje, swoje kawiarnie, Luckin Coffee, taka niebieska, niebieska kawiarnia chyba z reniferem w logo, czy z jakimś żubrem w logo. Już, słuchajcie, nie wytrzymują konkurencji. piętnaście dwadzieścia lat i taka zmiana. A kiedyś o kawie to można było tylko pomarzyć. No, więc, <laughs> więc, więc szaleństwo. Dobra.
O, jeszcze wielkie zmiany, jeśli chodzi o rodzinę. Kiedyś polityka jednego dziecka, jedno dziecko można było mieć, teraz, teraz można mieć trójkę i nawet wam rząd płaci dla dzieci poniżej trzeciego roku życia. Dla dzieci poniżej trzeciego roku życia tam chyba płacą przez trzy lata, aż dziecko skończy trzy lata, chyba są tam jakieś trzysta juanów, sto pięćdziesiąt złotych na dziecko miesięcznie jest dotacja. A kiedyś, słuchajcie, polityka jednego dziecka bardzo tutaj surowo przestrzegana, więc, więc Chiny to jest, że tak powiem, kraj, który się zmienił bardzo, zmienia cały czas i myślę, że będzie trendy wyznaczał. Chińczycy bardzo na Europejczyków narzekają teraz, że są bardzo wolni i słuchajcie, nic nie można zrobić w Europie, że nic się nie dzieje i jest tak wolno i, i Europejczycy, słuchajcie, są tak powoli, powolni we wszystkim, że, że masakra. Dwa tygodnie trzeba na jednego maila czekać, żeby, żeby ktoś tam odpisał, słuchajcie, albo żeby ktoś tam coś w urzędzie załatwił, to miesiącami to trwa. A w Chinach to jest kwestia, słuchajcie, paru minut albo jednego czy dwóch telefonów do urzędu i, czy do banku i tak dalej, więc, więc tak to działa. Dobra, trzymajcie się. Cześć, pozdro, pa, a my dalej jemy. Coś nam słabo idzie dzisiaj.